Witajcie, drogie barany, na czytaniu na miłosne relacje w grudniu. Schemat tego czytania jest taki jak zawsze, że po lewej stronie są Wasze energie, po prawej energie Waszego partnera, partnerki, ukochanej osoby, którą macie w sercu, z którą tworzycie relacje bądź chcielibyście tworzyć. Po środku to są energie pomiędzy Wami. No i tutaj dla Was jest przepiękna energia, drogie barany, takiej przyjaźni, cieszenia się czymś, cieszenia się życiem, dzielenia tej radości z kimś innym. Myślę, że najbliższy czas będzie właśnie taką możliwością, żeby podzielić się czymś, co Wy osiągnęłyście, jakimś swoim sukcesem. Być może będziecie celebrować sukces kogoś. Być może będziecie mogły właśnie powiedzieć o czymś, cieszyć się czymś razem ze swoim partnerem, pan, partnerką, być może w takim poszerzonym gronie, gronie przyjaciół. Jest tu bardzo duża życzliwość w tej energii, bardzo duże pole do spotykania się z innymi, do takich właśnie spotkań towarzyskich w większym gronie, do radowania się wspólnego, do opijania być może jakiegoś sukcesu, który niewątpliwie będzie. Bo pomiędzy Wami, lub może już coś istnieje, pomiędzy Wami jest karta Słońca. Słońce to jest, to jest właśnie taka radość, to jest osiągnięcie jakiegoś sukcesu, to jest triumf, to jest zdobycie czegoś, o czym marzycie, czego chcecie. To jest zdobycie jakiegoś szczytu, jakichś gór, wcześniej może nie do zdobycia, bo to przedstawia właśnie ta ilustracja, że to jest takie rozświetlenie, to jest jakaś prawda wypowiedziana, to jest pójście właśnie po coś, co wcześniej widziałyście na horyzoncie, ale nie mogłyście tego uchwycić. To było właśnie takie może nie do uchwycenia, było jakąś mrzonką, a teraz staje się realnością, bo księżyc urealnia. I myślę, że ta karta pojawiła się po środku pomiędzy Wami, więc to, w czym Wasz partner czuł jakieś ograniczenie, bo jest u niego karta ośmiu mieczy, właśnie jakaś niemożliwość, niemoc, uwięzienie w czymś, być może jakaś choroba, być może jakiś trudny czas. I teraz właśnie to, że Wy macie w sobie taki potencjał, taką życzliwość, właśnie taką otwartość, pokazujecie to swoim ciepłem, pokazujecie to taką radością życia. To wyciąga prawdopodobnie Waszego partnera ukochanego, ukochaną osobę z takich właśnie wszelkich niemożności, z takich uwikłań, z czegoś, co ogranicza, co powoduje, że czuje się uwięziony. I myślę, że to będzie jakaś prawda. To będzie wypowiedzenie czegoś na głos, co spowoduje takie ocieplenie klimatu, bo to słońce to zawsze jest pełne ciepła, gorąca, pełne światła, coś się rozświetla pomiędzy wami. To jest bardzo dobry czas, myślę. A teraz spójrzmy w potrzeby. Po waszej stronie pokazuje się bardzo piękna potrzeba otwartości, uchwycenia, nie wiem, marzenia w dłonie, właśnie zobaczenie, że niemożliwe jest możliwe. A wszystko zależy od Was. Właśnie to otworzenie się na wszelkie e, możliwości. Bo to jest paź denarów, który coś rozpoczyna i jest pełen takiej chłonności. On przenika wszystko i wszystko przenika przez niego. On jest otwarty, żeby czegoś się nowego nauczyć, żeby czegoś się nowego dowiedzieć, żeby coś zbudować. I w tym jest, w tym budowaniu jest taka radość, radość tworzenia, radość dziecka, które cieszy się z tego wszystkiego, co tworzy. To jest też połączenie nieba z ziemią, bo denary to jest uziemienie, to jest właśnie poczucie bezpieczeństwa, to jest budowanie tego bezpieczeństwa, to jest materia. A tutaj widzimy dotknięcie nieba, tu jest wzięcie w ręce księżyca, czyli właśnie swoich uczuć, to jest przytulenie tych uczuć, to jest jak gdyby zauważenie, jak one są ważne, to jest też właśnie dotknięcie czegoś bardzo wysoko, to jest wzięcie czegoś, co jest możliwe z górnej półki. I widzę w tej karcie też taką dużą odwagę. Kobieta o niebieskich włosach, niekonwencjonalna. Kobieta, która pomimo, że to jest pełna ziemi karta, widzę tutaj w niej dużo właśnie takiego odkrywania, widzę odkrywanie czegoś w ciemności, zauważenie, co jest istotą.
To jest potrzeba manifestacji uczuć, być może wypowiedzenia ich. Może w sposób niekonwencjonalny, bo Wy jesteście właśnie takie nietuzinkowe, drogie barany. Zrobicie to po swojemu. I myślę, że spotka się to z bardzo dobrym i czułym przyjęciem ze strony Waszego partnera, u którego w potrzebach jest karta pazia kielichów. To też paź, taka nieśmiałość wyznań, czułość i subtelność. To są marzenia, tak zresztą nazwana jest tutaj karta. I to jest chęć podarowania czegoś, ofiarowania. To jest budowanie czegoś od nowa. Mówię budowanie, bo pomiędzy Wami jest właśnie takie cztery denary. Energia stabilizująca, energia, która powoduje, że spotykacie się na jednym terenie, w jednej przestrzeni i widzicie to spotkanie jako właśnie taką podstawę pod budowanie czegoś dalej. E, takie unormowanie stosunków, e, takie poczucie bezpieczeństwa, takie też e, przytulenie, takie zazębienie się różnych elementów, bo widzimy tutaj takie przenikające się koła. To są różne aspekty naszego życia. To jest powiązanie takie nierozerwalne na wielu płaszczyznach, na wielu poziomach. Myślę, że to jest też takie, to powiązanie się materializuje, nabiera formy. Myślę, że to jest możliwość bycia razem, że oboje to zauważacie. I może spójrzmy teraz jeszcze na to, co w działaniach, jak przełożą się te Wasze potrzeby na konkretne działania. I tutaj po Waszej stronie jest przepiękna energia siły Króla Denarów. To jest właśnie ta materializacja, nadawanie czemuś formy. Jeżeli jesteście mężczyznami, to czujecie swoje zasoby, które gromadziliście dotąd i teraz jesteście właśnie taką opoką, skałą, o którą ktoś może się oprzeć. Jesteście w bezpiecznym miejscu, w bezpiecznym czasie i możecie zapewnić komuś to bezpieczeństwo. Jeżeli jesteście kobietami, to myślę, że właśnie Wasze działania zmierzają ku temu, żeby Wasz mężczyzna, Wasz partner poczuł się kimś takim, Myślę też, że czujecie taką moc sprawczą w sobie, w swoim partnerze, żeby urzeczywistniło się coś, urealniło się. Po stronie waszego partnera jest przepiękna energia eremity, wchodzenia wyżej, wyjścia ku światłu, będąc przez te własne doświadczenia samemu światłem. To jest wychodzenie z ciemności. Ja tutaj tak to widzę. Niektórzy z Was mogą mieć do czynienia z kimś, kto jest spod znaku panny. Ale myślę, że dla większości tutaj nie chodzi o jakieś znaki zodiaku, bo w tym czytaniu pojawiło się, właściwie pojawiły się prawie że wszystkie. Ale myślę, że ważne jest, że Wy dajecie szansę partnerowi na wyjście z czegoś, z jakiejś niemożności i z niemocy, w pokonywaniu jakichś trudności i dzięki temu, że jest to Wasze wsparcie, jest to Wasze zapewnianie bezpieczeństwa, poczucie, że jesteście właśnie taką siłą, która zawsze jest, to Wasz partner ma możliwość w tej przestrzeni się poruszać, ma zasoby, z których może korzystać. I dzięki temu też pomiędzy Wami tutaj karta wynikowa to jest cesarzowa. To jest karta przepięknej obfitości, która zaczyna pomiędzy Wami być zauważalna. To jest obfitość wszelkiego rodzaju. Są uczucia, które tutaj płyną. To jest właśnie takie ciche bycie razem, w takim poczuciu spełnienia. Mówię ciche, bo jest w tej karcie dużo spokoju. Jest też takie macierzyństwo. Myślę, że dla wielu z Was jest taka możliwość. Jest myślenie o czymś stałym, o związku, który będzie budowany na stabilnych podstawach, który jest właśnie taki przyszłościowy, z takim określeniem, że będzie Was łączyła miłość, być może też coś więcej. To będzie miłość nie tylko do Was, to będzie też ta miłość macierzyńska. Myślę też, że ta karta oznacza zauważenie siebie przez każdego z Was jako kogoś ważnego, kto jest w stanie budować coś, jako kogoś, kto zasługuje też na wszystko. A w ogóle karta cesarzowej to jest karta Wenus, to jest miłość, to jest też poczucie właśnie bezpieczeństwa, to jest zabezpieczanie tych podstawowych potrzeb To oczywiście jest potrzeba miłości, to jest potrzeba czułości, to jest potrzeba prawdy. Bo może teraz spójrzmy na całość. Tutaj przypominamy sobie kartę Słońca, patrzymy na nią. To jest właśnie rozświetlenie, to jest prawda. To jest wychodzenie tego eremity z ciemności, właśnie z tym światłem, które odnajdujecie w sobie. Zwłaszcza wasz partner wychodzi z jakiegoś trudnego czasu, z ograniczeń. Być może właśnie to jest takie samouleczenie, dotykając prawdy, rozświetlając tą prawdą wszystko, dotykając sedna, patrząc w oczy miłości, widząc, że ta miłość jest najważniejsza. Zaczynamy właśnie widzieć sedno życia. To jest moment, w którym dostrzegamy, co jest niezbędne, żeby żyć, żeby funkcjonować, żeby istnieć. I tak jak Wy, drogie barany, macie w sobie dużo ognia, dużo chęci działania, tak tutaj w tym czytaniu widzę kielichy, widzę wychodzenie czemuś naprzeciw z otwartym sercem. Widzę tutaj dużo uczuć i marzeń. Widzę też otwarcie na, na nowe, na naukę nowego. I widzę też takie zabezpieczanie, materializowanie czegoś. Myślę, że tutaj zacznie płynąć też po Waszej stronie materia, która będzie Was tak umacniać. Myślę, że poczujecie się na stabilnym gruncie. Czuję tu spokój. Z drugiej strony jest otwarcie na uczucie, jest ich zauważenie, że one są istotne. I to przekłada się na jakąś taką prawdę, na zauważenie czegoś, zobaczenie sedna właśnie, ugruntowanie w tym, na wspólnym terenie. Być może to jest konkretne spotkanie, które coś bardzo ugruntuje, właśnie coś namacalnie pokaże, w czymś Was uspokoi. Da Wam poczucie, że wszystko płynie, że płynie do Was ta obfitość, taka rajskość, taka wizja, że da się na tym zbudować coś więcej. Tak może podsumowując, czuję tutaj miłość, spełnienie, które oczywiście macie w swoich rękach, tylko pokierujcie tym wspólnie, zauważcie te wzajemności pomiędzy sobą, te spójności właśnie. Wyjdźcie do siebie ze zrozumieniem, z poczuciem, że wszystko jest możliwe, a takie właśnie jest.
Myślę, że grudzień będzie bardzo dobrym miesiącem dla Was, drogie barany. I oczywiście, jeżeli chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej na Wasze jakieś konkretne bardzo problemy, sytuacje w partnerstwach, to proszę, piszcie do mnie na mojego maila, który jest w opisie tego filmu. A ja będę odpowiadać takimi czytaniami, które mam nadzieję otworzą Was na coś, zainspirują do czegoś, do zmian, które są potrzebne, żeby zmieniło się coś wokół Was. Jeżeli coś przepracujecie sami, to zauważycie, że zmienia się coś też na zewnątrz Was. I właśnie tego Wam bardzo życzę i kochani, do usłyszenia, do następnego razu.